Siemaneczko, z tej strony gospodarstwo za milion dolarów. Słuchajcie, dopiero poprzedni sezon się skończył, żniwa już się skończyły. O, sorry. Żniwa się skończyły, a tu już lecimy z zasiewami, słuchajcie, rzepaku. Takie podsumowanie muszę wam też kiedyś zrobić. Generalnie rzepak sypał bardzo dobrze, bo tam wyszło trzy tysiące czterysta kilo z hektara, ten Temptation. Także bardzo fajnie. Yy, Później co tam, pszenżyto też fajnie sypało, około sześciu ton, pszenica też gdzieś tak sześć ton. Yy, Generalnie wszystkie zboża oprócz owsa ośmego yy, dały sobie fajne radę. Owiec nawet jary siany, ten bardzo wcześnie też, yy, też fajnie wyszedł, naprawdę nie wiem ile tam było, ale naprawdę moja przyczepa, ta dziesiątka była praktycznie w burty, to, to nie, nie, nie ma co narzekać. <clears throat> Słuchajcie, sieję oczywiście tu jest uprawione wcześniej moim agregatem bezorkowym. Generalnie nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale wygląda to mniej więcej tak. Jest równo, jest trochę samosiewów, yy, zaraz po rżysko było uprawiane talerzówką i później yy, to praktycznie bezorka, yy, bezorkowiec. O, tak wygląda zasiane. Jest trochę wilgoci, słuchajcie, popadało u nas w sobotę, zresztą są czarne chmury, yy, widać, dlatego zdecydowałem się na siew. Poszło tutaj dwieście tam chyba, e, tam dwieście chyba dziesięć czy dwieście dwadzieścia kilo N P K. No i co, słuchajcie, siejemy rzepak, rzepak Perla. Mam tam jeszcze z zeszłego sezonu e, właśnie ten Temptation, to też został wysiany. I generalnie to jakoś leci, słuchajcie, powoli. Nie nagrywam filmików, bo no nie mam czasu, widzicie. W tym roku mam cztery i pół hektara yy, rzepaku. Mówię, nagram coś dla was. Teraz jak to wygląda. Kurzyć się kurzy, ale naprawdę mi się wydaje, że nie, nie ma jakiejś tragedii. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale, ale mam nadzieję, że coś tam zobaczycie. Niekiedy telefon ostrość gubi, ale teraz jest raczej dobrze. No i co, odchwaszczanie będzie <clears throat> raczej, raczej po, powschodowe. Naprawdę to jest bezorkowo uprawione dosyć fajnie. Trochę jest resztek na wierzchu. To pole ma straszne skłony, zresztą tego tu nie widać. Aparaty, nie, znaczy telefony nie, nie oddają tego, ale tutaj są duże skłony, uwierzcie mi.
No i co, no i słuchajcie, no i sieję, no. Dokończę to. I trzeba zacząć się brać za uprawę na głęboko pod zboża, bo no zaraz znowu trzeba czyścić, zaprawiać, siać jakiś materiał siewny. Także od czasu do czasu, słuchajcie, włączę się, coś tam wam puszczę. To sobie zobaczycie, jak to wszystko mniej więcej wygląda. Oczywiście jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, będę starał się odpowiedzieć. No i co, słuchajcie, tyle ode mnie. Dzięki, na razie, cześć, trzymajcie się.